Witam Was serdecznie w październikowy, piękny, słoneczny dzień. I zanim zobaczycie film, który się dzisiaj wydarzył i co się wydarzyło, <clears throat> muszę pojechać trochę patriotycznie. Patriotyzm lokalny jest potrzebny, dlatego z tego właśnie miejsca zapraszam Was serdecznie na kanał Magnetyczny Szczecin. Nazwa tajemnicza, ale uwierzcie mi, nie ma nic wspólnego z magią. Nie występuje tam żaden czarodziej, chociaż gospodarz tego programu jest <laughs> pozytywnie zakręconym człowiekiem i ma brzydkie imię. Ma brzydkie imię, bo ma na imię Łukasz, a mi się moje imię nie podoba, więc zapraszam Was serdecznie. Link do kanału Łukasza będzie w opisie. Gdzieś tu pewnie się pojawiło <laughs> jego logo. Wbijajcie, nie brakuje mu tam dużo do tysiąca subskrybentów, a uwierzcie mi, i można się z niego i z nim pośmiać. Jest jajcarz, <laughs> czyli nadajemy na tych samych falach. Magnetyczny Szczecin, tak jak mówiłem, żaden to magik, czarodziej, zwykły, normalny, tudzież nienormalny facet, <laughs> który ma pasję, który ma pasję i fajnie, żebyście tą pasję poznali. Magnetyczny Szczecin. Kolejny <laughs> z Łukaszów ze Szczecina. Także wbijajcie do niego, zostawcie ślad i obserwujcie go, bo warto. Mroczny rycerz na ulicach Szczecina wita Was serdecznie. <laughs> Witajcie kochani. Ja po nocce takiego pojerbanego odcinka jak ten to chyba jeszcze u mnie nie było. Bo tam z nocki tu jest taki bardzo malutki plac zabaw, <clears throat> na który idę tylko z pimpusiem. Nie ma tutaj dużo piachu. Ja tutaj byłem parę razy. To było na starych filmach, których już nie ma. Po drodze przy ławce, na której kiedyś była naklejona naklejka, nie wiem czy pamiętacie, poznam fajną dziewczynę <laughs> z numerem telefonu. Znalazłem jakiegoś pieniążka zagranicznego. Będziemy go oglądać na podsumowaniu. Śmigam, a potem zabieram dwie osoby i lecimy poza Szczecin. Do zobaczyska. Słuchajcie, na razie jakieś groszaki. <clears throat> Miało nie być nic, ale wpada coś takiego, jakaś zawieszka. Soker.
I z dziewiąteczką, czyli Robciu Lewandowski. Będziemy oglądać to później. No i słuchajcie, tak jak mówiłem, na pokładzie już są dwie znane osobistości ze Szczecina. Jedna jak zwykle pokaże lewe skrzydło.
Nie będę nic dzisiaj pokazywać.
O, foch. I drugą tą osobą jest nikt inny jak... To nie jest Kot Bosman. Najsłynniejszy koszykarz N B A. Poznaliście go ostatnio. Krzysiu. Mo- może...
Dobrze, że mnie tam nie widać.
O, lekko go widać. Lecimy na grzyby w trójkę. Taki dzień, takie wariactwo. Co będzie, to będzie. Słuchajcie, rano było pół stopnia w Szczecinie, teraz jest trzy. Dupy nam zmarzną, ale jakie to ma znaczenie?
Ty masz dużą, to ci nie zmarznie.
No już
Ten związek rozpada się na waszych oczach.
wszystko na ten temat.
Może i duża, widać z kosmosu, to jest jedyna budowla oprócz muru chińskiego, którą widać z kosmosu, to jest właśnie moja dupa. I tym optymistycznym akcentem widzimy się już w lesie. Do zobaczenia. Tada! Las ten sam, w którym byłem sam. Teraz jestem z Kinią, która jest operatorem i się trzęsie jak galareta.
Zimno.
Zimno, minus jeden pokazuje w lesie.
Bo...
Krzysiu już śmiga, a my idziemy tam daleko, aż za mnie. Około osiemset metrów i będziemy zbierać grzybki. Do zobaczyska. Tam Kiniucha, a ja mam pierwszą sztukę pod grzybeczek. Cyk do wiaderka. I lecimy dalej. Proszę bardzo, podgrzybek syberyjski, tak zwany Putinos pleśniakos. Niestety zaraza trująca, niech gnije w tym lesie. A my lecimy dalej. Na razie jest słabiutko. Tak jak mówiłem, szału nie ma. Dwa i pół grzybka, a tutaj proszę. Jeden, drugi, malusi. Tam chyba gdzieś widzę trzeciego, albo mi się zdaje. Rozglądnę się tu.
Tu jeszcze idzie czwarty, największy grzyb.
Czwarty największy. Cześć grzybku.
Chodzący.
No.
Hejka.
No dobra, lądują w wiaderku, fajnie. No teraz trafiła mi się piękna sztuka. Zobaczcie. Kawał podgrzybka. Piękniusi. Lekko przymrożony. Rewelacja. Kinia!
Kinie tam trzaska grzyby, słuchajcie, ja wlazłem w takie paprocie. Tada! Kolejna piękna sztuka. Tamta była lekko robaczywa, leciutko. Ta duża. No i rwiemy tego jego mościa. Będzie piękny. Śliczny. <laughs> No, ale powiem wam, że niektóre są y, przymrożone. <laughs> Tak jakbyście, wiecie, z zamrażareczki wyciągnęli, nie? Tam jest jeszcze jeden. Dobra. Buziaki. Skoro znowu widzicie moją gębę. Nie, nie wykopałem sreberka, tym bardziej złotka.
Figurkę z brązu ewentualnie.
Figurkę z brązu, ale to może ktoś tam zobaczy, jak wrzucę. Dobra, słuchajcie. Wlazłem pod drzewka i zobaczcie, jakie <laughs> jak to mówią, głupi ma zawsze szczęście. Jeden. Prawus drugi. I tam jest trzeci. Pięknie. Nieprawdaż?
Pięknie, pięknie.
No. Ten leci jako pierwszy. Małe sprostowanie. Poprzednie trzy te duże grzyby nie były prawdziwkami, tylko podgrzybkami. A teraz trafiłem taką sztukę, żeby wam pokazać, jak dzisiaj było zimno w lesie. Widzicie? Szron. Grzyb jest zamarznięty, twardy. No niestety zima już coraz bliżej. No, takie klimaty. Lecimy dalej. Słuchajcie, jest pięknie. Zrobiło się w końcu ciepełko. Gdzieś tam słoneczko się już przebija przez drzewa. Taki piękny podgrzybek. Cudo. No słuchajcie. Kiniucha, która już się w aucie grzeje, bo zmarzła. Uki. Takie wiadro. Powiedzmy, że pół. Krzysiu tyle. Na sosiki będzie. Sorry za hałas, bo droga główna. No i tak, no dobra, ja zrobię tak, żeby nie było. Koszykarz rozgrywa, rozgrywający koszykarz, tudzież libero w siatkówce Krzysztof J.
A ja się wydłużę. O, libero, tak, tak.
No bo tak to się nie da.
To nie widać mnie.
Tak to się, <laughs> ale słychać, słychać przyjacielu.
Bujaj się.
Słuchajcie, szybki wypad, dwie i pół godzinki chyba byliśmy w lesie. Zrobiło się, zrobiło się pięknie. Ja, no tyle co widzicie po weekendzie, tyle ocalało.
Grzybów nie ma.
Ja lecę do domu na spanko, Krzysiu na obieranko. Kinia się naszymi grzybami zajmie Kinia.
Na stronie.
Na sranko. <laughs> No, dlatego Krzysiek nie siada na wiadrze, już wiecie dlaczego Krzysiek nie siada na wiadrze, dlatego zrobi to w domu.
No, to już zostawmy ten temat. Zostawmy ten temat.
Dzięki. Fajowy, fajowy dzień z przyjacielem.
Powodzenia.
Do zobaczyska.
Do zobaczenia.
Do następnego.
Hej.
No i co? Mówiłem, że odcinek będzie pojerbany i jest, bo pożegnałem się już z wami i z Krzysiem i zapomniałem, że byłem dziesięć minut na placu zabaw przed wyjazdem na grzyby, więc trzeba zrobić z tego podsumowanie. Obracam kamerkę i pokazuję wam, co tam wpadło. Wpadło niewiele, dwie fajne rzeczy, w tym jedna ta zagraniczna moneta. Słuchajcie, tą monetą okazało się pół franka z dwa tysiące szwajcarskiego z dwa tysiące trzynastego roku. Więc pierwsza taka moja moneta, kolejna z dziwacznych, które już znalazłem, a miałem rumuńskie, tureckie, jakieś korony szwedzkie, rubla chyba rosyjskiego, ukraińskie. Dużo tego było. Zawieszkę widzieliście na, na placu zabaw. Soker dziewiąteczka, to około dwóch i pół złotego w tej chwili warte. No i tutaj tylko pięćdziesiąt sześćdziesiąt groszy. Jakieś dziabongi, kapsle, cztery były, wywaliłem. Także tak to się prezentuje wszystko. Ja teraz będę konsumował śniadanko i idę spać. Dzisiaj kolejna nocka, więc dzięki jeszcze raz, że byliście, że oglądaliście i co? Do następnego. Pięknie. Piękna polska złota jesień i pomyśleć, że w nocy było pół stopnia w Szczecinie, a w lesie minus jeden. I zamarznięte grzyby. Pa, pa.